Cześć, hej, witam. Taki jeszcze krótki filmik z małymi spostrzeżeniami ode mnie odnośnie Światowych Dni Młodzieży, ale i nie tylko. Oglądaliśmy filmiki, widzieliśmy, ja sam wrzuciłem ze swoim komentarzem to, co nam się tam nie podobało i nie tylko też tam. Czyli ta komunia święta rozdawana w taki sposób, a nie inny, przez kogo w ogóle rozdawana, to już kolejna sprawa, jak był przechowywany Najświętszy Sakrament. No, brak słów czasami. Kolejna rzecz, takie te budki na spowiedź świętą, no to troszeczkę wyglądają jak przenośne toalety, brzydko mówiąc. Ale pomijajmy to wszystko. Scena, zresztą scena, kolejna rzecz. Scena wygląda jak z imprezy Techno Tomorrowland albo jakiś Mayday, a to Światowe Dni Młodzieży, gdzie Chrystus jest najważniejszy, a potem cała reszta. To nam się nie podoba, ale zauważmy na to, jeden z kapłanów się odniósł do tego w taki sposób, że oni zgłaszali chęć i gotowość. I ja im wierzę, bo na pewno kapłani nasi polscy by podziałali i co do tego <clears throat> jakby nie mam żadnych wątpliwości. Aczkolwiek jednak ktoś te Światowe Dni Młodzieży organizuje. Ja mam wrażenie osobiście, że te siły, które chcą jakby nam obrzydzić Kościół, robią wszystko, abyśmy się od niego odwracali. Chcą nam zohydzić Kościół. Chcą nam pokazać, że Kościół to jest tylko taka pamiątka i to jest nic niepotrzebne. Właśnie poprzez takie znaki, poprzez profanację, poprzez no takie ośmieszanie się. Kiedyś jak były Światowe Dni Młodzieży i nie tylko, to wiadomo, stał krzyż, figury, każdy wiedział, gdzie jest, do czego przyjechał. Tutaj jakby ktoś nie pokazał księży, to by stwierdził, że to jest normalna impreza. Ale pomijając to wszystko. Nie wychodźmy z kościoła, nie obrażajmy się na kościół, mówmy, co jest, co nam się nie podoba, ale nigdzie się nie wybierajmy, żeby szatan nas nie woził po skrajnościach. Albo polecimy za totalnym modernizmem, albo polecimy totalnie, że wszystko odrzucamy i wszystko jest nie i tylko chleb i woda i na kolanach do końca życia. Trzeba umieć to jakby wypośrodkować i się w tym wszystkim odnaleźć. Kolejna rzecz, którą gdzieś tam przeczytałem, pewien ksiądz, chyba ksiądz, bo ani nie miał literek, że to jest kapłan, ani sutanny, ani nic, więc ciężko mi to było stwierdzić, że to jest kapłan. Na żadnym ze zdjęć tego nie widziałem, ale ponoć jest. Cieszył się, że razem z protestantami i z innymi uwielbiali Pana Boga przez chyba 4 godziny czy 5. Tylko ja odnoszę wrażenie, że te wszystkie uwielbienia i spotkania ekumeniczne są na zasadzie tych drugich. Zawsze pod kątem protestantów, prawosławnych czy ludzi innych wyznań, a nigdy pod kątem katolików. I kolejna sprawa, bardzo bym się cieszył, gdyby ten ksiądz rzekomy wrzucił taki wpis kiedyś, że pięknie uwielbiał Pana Boga z protestantami i z innymi ludźmi innych wyznań podczas adoracji Najświętszego Sakramentu, kilka godzin w ciszy, nie? Wrzucił, że razem z braćmi protestantami naprawdę klęczeliśmy w ciszy, uwielbialiśmy Pana Boga w Najświętszym Sakramencie.
Wow, to by było coś, nie? To by było coś. No, czy do tego dojdzie, nie wiem, może już doszło. Ja o tym w każdym bądź razie nie słyszałem. Nic na ten temat nie wiem. Dlatego wracając do sedna, ktoś na siłę chce nam obrzydzić Kościół, pokazując takie rzeczy, organizując to w ten sposób, że celowo będzie wiedział, że będzie oburzenie katolików. I my mamy rację. Mówmy, co jest nie tak, ale nie odchodźmy od Kościoła. Trwajmy, wynagradzajmy, módlmy się za Kościół i za nas samych przecież. I za kapłanów, i żeby oni się modlili za nas, aby też ich nigdy nam nie zabrakło. Trwajmy mocno w wierze. Tyle ode mnie. Dzięki, miłego dnia i pozdrawiam serdecznie.